Po remisie z GKS-em Katowice Bohumil Panik, a raczej jego pozycja mocno zagrożona w ekipie Pogoni Szczecin. Trzeba było wygrać z Wisłą Płock i portowcy to zwycięstwo odnieśli. Pierwszy gol z rzutu karnego Claudio Milara to była 15. minuta meczu. Minęło zaledwie 6 minut, a krytykowany do tej pory.
Murze. Moskalewicz i Claudio Milar. Claudio Milar! Kapitalne uderzenie Brazylijczyka. Najlepszy w tym sezonie w 6 meczach. 4 gole i 3 asysty. Sam Mirosław to najmocniejsza broń rywala. Milar wyrasta na specjalistę od rzutów wolnych. W dwóch ostatnich spotkaniach pucharowym z Mazowszem Grójec i ligowym z GK.
Teraz muszą bronić się na stadionie w Szczecinie. Claudio Milar, 18. minuta spotkania. 1-0 dla Pogoni. Nie miał najmniejszych szans przy obronie tego uderzenia Mateusz Sławik. Piłka ponad murem GKS-u. Większość goli w tym sezonie dla Pogoni pada. Ręką na lewą stronę boiska. Tutaj troszkę swobody ma Moskalewicz. Moskalewicz do Milara. Milar! Milar! Stawia kropkę na D. 4-2 dla Pogoni. To druga w tym spotkaniu, a w sezonie w polskiej lidze bramka Claudio Milara. No i ta akcja Urugwajczyka zamyka chyba dyskusję na temat, czy warto było sprowadzać go do Szczecina. GKS grał w tym momencie w osłabieniu, poza boiskiem był kontuzjowany.
Rafał Grzelak broni Piątek, gol na 3-1 dla Pogoni. Claudio Milar. No to teraz będziesz miał okazję o nim powiedzieć już co chcesz. 90.
Panie, za to wszystko, co wniósł w drugiej połowie, na pewno mu się należała.
No tak, w zasadzie nastrzelony Claudio Milar, ale kto to będzie pamiętał?
Przypadkowa, tak, nastrzelona, ale takie się liczy, jest ważne jak, wiecie, najważniejsze, że piłka wpada zawsze do siatki. To jest najważniejszy moment i moment jego radości jest też fajny. Debiut ponownie w polskiej lidze. Pierwsza bramka.
Ciekawe, czy dałoby się porozmawiać z Claudio Milarem po meczu, ale zapewne z tego pobytu sprzed 4 lat polskiego za bardzo nie pamięta. Tutaj widzimy Paweł Wojtala przytrzymał jeszcze za koszulkę Claudio Milara i to właśnie Paweł Wojtala nastrzelił. Mówiąc.